Pamiętacie zakup udziałów w Wejherowie, 30% udziałów od Pana Stanisława? Jestem już po zakupie kolejnych 60%, także mam w posiadaniu już 90% udziałów w mieszkaniu. Zostało 10% i co ciekawe, te 10% ma kolejne, co wynika z tej historii. Między innymi to, że było kilku współwłaścicieli, kilka osób z rodziny, które nie potrafiły się spotkać, porozumieć i teraz są już po transakcji i większość z nich posiada już pieniądze na koncie. Zostały tylko te pozostałe 4 osoby, więc wszyscy już odetchnęli z ulgą. Jeżeli interesują Cię takie przypadki lub potrzebujesz pomocy w takiej sytuacji, w sytuacji spadkowej, sytuacji zadłużenia nieruchomości, odezwij się, napisz lub zadzwoń i na pewno pomogę.